Dzisiejszy bieg był zorganizowany bardzo dobrze, tak jak i wszystkie biegi z edycji Kaszuby Biegają. Bardzo przyjemna trasa, nie najłatwiejsza, ale bardzo przyjemna. Ciekawa, urozmaicona, można było dobrze na niej pobiegać. Jestem bardzo zadowolony z dzisiejszego biegu.
Na WF-ie wygrywałam te gminne biegi, potem powiatowe i zaczęłam wygrywać nawet wojewódzkie biegi. I tak trener mnie zauważył i wtedy tak zmotywował mnie do tego biegania.
Czyli bieganie sprawia Pani wielką przyjemność, rozumiem?
Tak, niby się męczy, ale sprawia mi to wielką przyjemność.
Trasa bardzo ładna, lasy, pagórki i pogoda świetna, nie za zimno, nie za ciepło, deszcz nie był, także bardzo fajnie.
Z serii Kaszuby Biegają to już jest mój trzeci bieg i nie ostatni, bo się robi, trasy są ciekawe, fajnie się biega, przyjemna atmosfera, na pewno nie ostatni.
Biegam i z przyjemności, i żeby schudnąć, bo trochę mam nadwagi.
Trasa mi się bardzo podobała, no i pogoda w sumie też była dobra.
A jak jest z Pani bieganiem? Czy sprawia to Pani przyjemność?
Oczywiście, że tak. <laughs> Biegam właśnie dla przyjemności, dla relaksu.
Dzisiejszy bieg był dla mnie lekkim wyzwaniem, ale przebiegłam już 15 km, więc wiedziałam, że dam radę.
A jak podobała się trasa?
Trasa była bardzo fajna, bardzo zróżnicowana, dużo takich przewyższeń, ale ogólnie bardzo ciekawa, fajna.
Koszulka świetna, bardzo się przydała, bez niej byłoby mi może trochę zimno, a tak to jest idealnie. Trasa świetna, troszeczkę podbiegów na początku, a potem już prawie z górki, więc można było finiszować. Pogoda może ciut za zimno, ale w sumie dla biegaczy to ok, bo się nie zmęczyliśmy za bardzo.
Jeżeli chodzi o tą całą edycję cyklu biegów Kaszuby Biegają, to jest to rewelacyjny pomysł. Naprawdę organizator trafił w samo sedno, bo nie dość, że promuje sportowy właśnie tryb życia, tym bardziej najprostszą formę ruchu, jaką jest bieganie, a także nasze tutaj pobliskie rejony, piękne tereny i tak dalej. Każdy z biegów by miał coś w sobie. To był właśnie trudny technicznie. Zbiegi, podbiegi, różnego rodzaju zakręty, było naprawdę ciekawie, działo się dużo.
Trasa była piękna, bardzo malownicza, piękne krajobrazy. Najpiękniejszy bieg, w jakim miałam udział, mogłam brać udział.
Super rewelacja. O, kibice na samym końcu dają czadu, tak jest.
Czadu. <laughs> Najfajniejszy z całej edycji chyba, przynajmniej w tych, których brałyśmy udział.
Udział, tak jest.